No mam dwie części seta.
A jest do powierzchni?
Tak.
No to jest nade mną, no. Napiszcie mu na PW, kurwa.
Kurwa, no ja teraz go nie
Albo ktoś, kto ma, macie ktoś żelazo?
Ja mam. Życiutka ty polskie mordy. Zatkaj tą pizdę, kurwa jebana.
Pojebało ci się coś.
Ale tu na dole jest też typ.
Wypierdalaj stamtąd.
No już.
Pomożesz mi z nim, bo najebałem go prawie. Ale znam jednego.
4.
Gdzie? Gdzie?
10 sekund. Tepajcie, tepajcie, CPV 1-6.
Ma ktoś ja...
To raz zabiłem.
Gino, od Jarka padł.
Jak możecie, to się tepnijcie.
Ej, no chodźcie.
Ej, tepnijcie się, tepnijcie się, tepnijcie.
Kurwa. Tepajcie do Gorgiksa.
Tepnijcie do mnie, tepnijcie do mnie. Szybko.
Jest tam dada, kurwa chyba.
Dada!
Bemowo od nas czy nie?
Tak. Jasne.
A!
Na chuj komuś kurwa motyka była, weź.
O kurwa, Kamuel! Na widzę. Prawidłowo.
Dobra.
No spoko.
Gdzie?
To nowe się wkopały i ja myślałem, że to kreton robią.
Kolejnego.
Do kogo?
No nagryknął.
Szpuka, do szpuka.
Nie mogę teraz.
Nie wiem,
Musisz kordy mi podać. Misz, kurwa, B.
Tu pochikać, a nie.
Kurwa, bym granda zajebał.
Dobra, gdzie pumy?
Tam biegnij, tam biegnij tam.
Chodźcie tu, chodźcie tu. I jeden
Zakoblowani są, zakoblowani są, klatka.
Polizał.
Jakiś pustak.
Rozjeb.
Daj asysta.
Pociąg jedzie z daleka.
Nice.
A, no fajna.
Na tym co nam zrobili kreta, na tym co my zrobili.
Ej, ja go wytokam stąd, poczekajcie, wytokam go.
A wiecie, że tu się da wskoczyć i nas zgwałcić mogą?
A, bo tu jest teren gildii, nie wbijemy tam jednak.
Jebany szwabie.
Ale